Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina drugiego Zabójcy Królów. E, Spoko, zaraz mi się szkło rozjaśnią, więc będzie gitarka. E, bam, bam, bam. Mam bardzo dobry humor dzisiaj. W sumie wstałem prawą nogą, jestem już po zakupach, jest godzina jedenasta trzydzieści, na trzynastą potrzebujemy odcinek. Tak, udaję się do kryjówki królobójców. A gdzie jest ta kryjówka królo, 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 królobójców? To jest bardzo dobre pytanie. Zobaczmy na mapie. Kryjówka królobójców. Uhuhu, czyli musimy znowu przejść tędy? Okej, okej. No dobra. Trzeba przyznać, chłopy mają jaja, żeby się ukrywać tak blisko. Pobojowisko.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz z nimi obozuję.
Dobra, mamy to.
Ogarnij się, żołnierzu! Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem. Ech.
Dobra.
Serum super żołnierza, czy co?
Jestem wiedźmakiem! Oh yeah.
Dobra, ogarnęliśmy sobie trolla. <laughs> Haha. Nie w tą stronę poszedłem, tak mam wrażenie. Oh yeah, pamiętam to. Okej, mamy to.
Medalion ostrzega. Medalion drży.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Serit.
Ojej, Serit.
Sheila wiedziała.
O czym wiedziała?
Chce zniszczyć dowody.
Jakie dowody?
No.
Nie chcieliśmy cię zostawić.
O czym ty mówisz?
Prawie się udało. Pomyśl tylko. Dziki gon. Mogliśmy uwolnić świat od widma wojny.
Okej. To też był Wiedźmin. To też był Wiedźmak.
trzynastego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego. Wąwóz Hydry. Po pokoju cintryjskim podrżnięto tu gardła pięćdziesięciu trzem oficerom z brygady Wlichet. Ciała elfów rzucono w przepaść. Nie wiem, czego szukali tu jeźdźcy gonu. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego. Cintra. Wieś Zimna Woda i kolejna ofiara gonu.
Okej.
Jedenastoletni chłopiec. Rodzice nawet nie pytali, czy ma szansę. Mam dość. dwudziestego czwartego lutego tysiąc dwieście siedemdziesiątego. Przełęcz w górach Armusz. Mantikora cesarska, jeden z najniebezpieczniejszych potworów. Kiedyś odczuwałbym ekscytację, teraz jest tylko przeszkodą na drodze. Jej mięso i gorąca krew pozwoli mi przeżyć w tym lodowym piekle. trzydziestego maja tysiąc dwieście siedemdziesiątego. Jaruga. Gon kieruje się niezmiennie na południe. Odkąd za nim podążam, porwali dwadzieścia trzy osoby. Wszystkie między dziesiątym a dwudziestym rokiem życia. Wszystkie poza Yennefer.
Mhm, okej. Czyli jakieś wspomnienie Geralt odzyskał. Miecz. Negocjator. Ej, to jest słabszy miecz niż mam. To jest warty więcej.
Mm, dobra, książki. Dobra, trzeba porozmawiać teraz z Detmoldem. Ale w sumie bym przeleciał nieco dalej. Dobra, w razie czego mamy mieczyk przygotowany na potwory. Po drodze spotkamy się z jakimś kupcem.
Ruszaj się!
Co to kurwa ma znaczyć?
Więcej uników, nie śpij! Matka mu mówi, idą po ciebie, sołtys z werbunkowym.
<laughs> Sołtys werbunkowy. Polecę sobie do jakiegoś kupca.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz z nimi obozuję.
Wielka polityka! Cóż nam do tego?
Pohandlujmy.
Mhm. Zostawię sobie tak z szesnaście. Dobra, troszeczkę hajsu mamy tym sposobem. Wiecie co? Widzimy się za moment. Dobra, ciśniemy dalej. <laughs> Eee, co ja chciałem? Porozmawiać z Detmoldem.
Kosztu przejął przez mariaż z wdową.
Jaskier?
Widzę, że parę razy wspominałeś.
Widocznie nie na tyle często, żeby poskutkowało.
Może innym razem.
Martwisz mnie.
Znowu przypomniała mi się.
Triss, Yennefer.
Po pierwsze, nie ma pewności, że Yennefer żyje. Po drugie, nie mam pojęcia, czy Triss żyje.
No fakt. Niby masz dwie, a...
Takie jak one łatwo nie giną. Jak tylko uporam się z morda...
A co z Yennefer?
Dowiem się, kiedy ją spotkam.
Oh yeah, bywaj.
Już widzę, jak was Vincent z Shilardem zapraszają na obrady.
Bywaj, przyjacielu.
To przynajmniej sprzeciw trzeba wyrazić.
Obojowisko, porozmawiaj z Detmoldem o tajemniczych królobójcach, których znasz prywatnie, Geralt. Górny obóz Kaedwen. Oh yeah, mam całe dwa kloce drewna. To się nazywa biznes.
I jak, złapałeś go?
Sheila dopadła go pierwsza. Selit nie żyje.
Suka.
Okej.
Teraz jest już pewnie po drugiej stronie mgły. Ruszajmy, Wiedźminie, trzeba zdjąć tę klątwę. Wyciągnąłem od króla medalion, którego szukałeś. Trzymaj.
Dobra.
Odblokowano osiągnięcie Swordmaster. Eee, dobra, zadania linii głównej. Eee, wieczna bitwa, gdzie jest Triss Merigold? Wieczna bitwa.
Zwana Saskią, rebeliantka i wichrzycielka nie zalicza się do rodzaju i Sabrinę
Rozmawiałeś z...
Informacja o... I tak po prawdzie go rozumiem. Masz spore szanse na zejście przy kon...
Daj spokój, Detmold. Zwyczajnie się boicie, że zostawię was tutaj z całym...
O to akurat się nie boję. Wiem, dlaczego tu jesteś.
Okej.
A co?
Dowiedz...
Po drugiej stronie też jest czarodziej. Próbuję zbadać pole bitwy.
Skąd wiesz?
Po owocach ich czarów poznacie ich. Specyfika zaklęć.
To może...
Nie wiem.
Okej.
Bywaj.
No już wstawać.
Siarki w kobylim brzuchu.
Bo zepsute na co dzień.
Jako taka jest bytem przeciw... nieprzyjacielem ludzi.
Fragment zbroi potrzebuję jeszcze.
Z czego chcesz wiedzieć?
Widać.
Jest jak ojciec.
To wielki zaszczyt.
Osta- Król podszedł taki.
Okej.
Będę uważał na ogień. Bywaj.
Potrzebuję fragmentu zbroi set... set... Seterkrika.
Strach trochę przeciw świętej ruszać. Nasłuchałeś się wrażej propagandy. A jeśli ona naprawdę namaszczona przez bogów dziewica? Niech cię głowa nie boli. Wiedźmin wszystkiemu zaradzi.
A teraz daj.
Relik. Masz tam popiół? Wszystko.
Um...
Dobra, symbol odwagi.
Czego chcesz?
Będę uważał na ogień. Bywaj.
No.
Ty jesteś pomocnikiem.
No.
Świetnie. Chcę rzucić okiem na rynsztunek z górnej półki.
No chyba. Więc?
Okej.
Więc?
Mm. Okej.
Kogo ja...
Ty mnie znasz. Ja.
I błąd, bo dzięki mnie mógłbyś być jeszcze...
Eee, dobra.
Napisałbyś piosenkę?
Na pios... Turniej...
Czy króla Henselta interesuje?
W Kaedwen cenimy...
Okej.
Musimy popytać o te symbole. To musimy poszukać osób, które chcą z nami <laughs> gadać przede wszystkim. Eee.
Czego chcesz? To twoja pie... A gdzie tam? Przychę...
Dobra, to ich trochę widzę.
Rozprawię się z tą zjawą, ale usługi Wiedźmina...
Mój żołd nie jest wysoki.
Rozum...
Czego?
Wydaje mi...
Możliwe.
Kto? I po...
Ludzie Detmolda są wszędzie. Podobno wykryli.
Czego chcesz?
Okej.
Podobno...
Nie wierzę. Ci z Nilfgaardu.
Czego chcesz?
Co tu...
Nie mam pojęcia, ale...
Znasz.
Nie.
Znam cię.
Dobra.
Ano, spotk... Zmądrzałem od tamtego czasu i jeśli pozwolicie, <laughs> mam tu taki drobiazg.
Nie chowam.
Weźcie.
Wypad!
Jestem ciekawy, co dostaliśmy.
Grabula!
Salut!
Straż! A, zaraz.
Grabula!
Ech, kogoś się jeszcze mogę zapytać o symbol odwagi. Ciebie nie. Ciebie też nie. Jezus Maria, powinienem już ten odcinek montować powoli.
E? W dupę se wsadź grzeczności.
Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
Hehe, ograbiłem króla z dorobku życia.
Eee, dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć, cześć, hej.